Nie gram w tę grę dla Co ty, dziadek, tu się wpychasz?
W drabie. Jeden był w drabie.
Wypierdalaj, bocie. Nie przegraliśmy.
Ja od nogę.
Nie no, nie idziesz od nogi, idziesz A.
Czemu?
Normalnie stoisz, no bo kurwa przejebiemy to, bo będziesz skanował z tej broni jebanej.
<laughs>
Idź.
Znaczy on ciągle gra od nogę, normalnie on tam gra.
No i skanuję, widziałem kurwa, no, na botów.
Smok za B.
Nasz elektryk.
Wyszli, wyszli, wyszli.
Za piątką.
Za szóstką jeden.
Dwóch.
Dwóch za.
Dwóch szóstka. I dwóch szóstka.
Bo szóstka.
Szóstka, szóstka, szóstka. Tam no, MTW.
Tam to.
Na CSGO Skins przygotowaliśmy dla Was giveaway o wartości 800 zł. Wystarczy, że doładujesz swoje konto z kodem BIZNESMEN, a automatycznie zyskasz szansę na zdobycie jednego z wybranych skinów. Jeśli nagroda nie przypadnie Ci do gustu, bez problemu możesz ją wymienić, korzystając z funkcji Exchanger. Strona oferuje także codziennie darmową skrzynię, z której możesz wylosować epickie skiny. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się specjalne eventy z unikalnymi trybami, pozwalające zdobyć jeszcze więcej przedmiotów. Na CSGO Skins nie zabrakło też popularnego trybu Case Battle, gdzie możesz rywalizować z innymi graczami w bitwie na skrzynki. Wejdź w link w opisie, skorzystaj z kodu BIZNESMEN i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Pod B.
Coś ty
O, fajny molo, co tu się
O
rzucił, synek.
stało?
kurwa, dobra, fajny smoke!
Pod nogę jeden.
Macie rozjebaną dupę.
Uwaga drabę, bo dam takiego smoka odbitego, że jebać mnie.
Jest mała w smoku, kurwo ty jebana.
Pod noga ginie. Nie ginie.
Usta robią jakiegoś. Giniesz z
Pod noga ma 0.
No pierdalaj stąd.
No ja, gdzie ten ostatni ziomuś?
No zajebiście. M-kę tu masz.
Zawiedziony ziomuś?
Brawo.
Dwóch Elka do lewej.
Nie gram w tę grę dla
W drabie. Ja w drabie schowany.
Jeden leży. Nie wiem, ja w ogóle teraz w biegu trafiłem heada.
Ej, elektryk!
Wybieg, wybieg, jeden, wybiegli.
Elektryk jeszcze jeden.
Ładnie.
<laughs> Się na mapie zgubiłem.
Kurwa, draba jeden.
Na pokojach gdzieś tam jeden.
Ja smokuję drabę, możemy przejąć Tomek Eskę.
No, okej.
Lewo Elka po AWP.
Okay. No.
On po AWP jest. Lewo Elka cały czas za bokiem jest.
Mała wyszedł. Tam hyper się dzieje.
Nie wiem, nic. Nie wiedziałem, gdzie jestem ogólnie, wiesz? Dokładnie.
Które kurwy?
Daj AWP, Tomek.
Pojebało cię.
No daj no. Piemkę dam.
Co to za smoke?
Kurwa, ktoś mi popchnął. No popchnąłeś mnie, kurwa!
Fleszuję Elkę.
Smoka jakiegoś.
Elektryk po headzie chyba.
Leży.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden elektryk.
Leżę.
AWP z Olofa.
Jeszcze jeden elektryk, jeszcze jeden elektryk.
To coś tam się dzieje, Hyper?
Nie no.
Drabie, bo...
No graba.
No dobrze.
Kurwo!
Prawostronny ruch, skurwysynie.
A jak krzyknąłeś, to miałem taką wielką czerwoną kreskę nad grafie.
<laughs> Jakiś smok za piątkę, uważaj, to było nie wcześniej. Nie ma.
Ja idę pod B.
Góra jeden.
Explode B będzie jakiś.
Ja idę.
Możliwe. Ale nie wiem, czy na pewno.
Ale ja idę też.
Spaliłem dół, ja spaliłem dół, Tapczan.
Od nogę, uwaga.
No kurwa od noga!
I chuj,
No.
Jesteście gówno jebane, na chuj wylotujecie, kurwa.
wyruchali naszą drużynę.
Ja pierdolę, co ja robię?
Czemu kurwa?
Nie wiem, ja sprawdziłem od nogi, nie wiem, co stało, no sorry.
5-1 i znowu się zaczyna to samo.
No i znowu kurwa trolujecie, no.
<laughs>
No 5-1 i się zaczyna.
Tylko jeden.
Flash na B. Wyszli dół.
Dawaj, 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 dawaj do niego.
Jeden był w drabie.
Jeden HP w PS.
Dwóch dół, lewo, prawo. I lewo, lewo jest jeden.
O, gdzie?
Cysterna.
Olejowy.
Dojechał, dojechał, po headzie, po headzie.
Co ty tam robisz, Tomek?
Co ty robisz, Destroy, kurwa?
Jecha.
Ej, w ogóle jak ja wyszedłem z tej Eli, ja nie wiem, jak typowi heada dałem z tej eski, kurwa.
Stary jest płaski.
Wyszli, wyszli, wyszli!
Dwóch za pięć.
On flesze nie dostał stąd.
Bez.
Olof! Nice.
Olo,
Olof, Olof, Olof.
Wszedł na szóstkę.
Co on na szóstkę wchodzi, pojebało go?
Wyszuję Tomek.
Mogę się wyjebać. Przesuń się, kurwa. Po skaucie jestem.
Elka leży.
Dobre info.
Oj, nie wiem. Cysterna może?
On weskę wszedł jak coś, nie? Bo to tylko nie ma.
Jest na respie! Jaki cień wielki to był, kurwa! O, ho, ho, ho.
O, cysterna!
Jakie nogi mam długie, ty!
O, cysterna, cysterna, o!
O kurwa, jak Slender.
Wyjść przez smoke.
Dorzuciłeś?
Tak.
Patrz, patrz tą małą, ja patrzę Elkę.
Chujowy ten smok jest.
No, on dał takiego smoka, że może ci wyjść.
Odbił się.
Leży ta Elka.
Odbił się od twojego starego, Tomek.
Prawo, odpierdalam.
Pozdro.
LK jest jeden.
Od elektryka?
O kurwa, ale jest fight. Co ty, dziadek, tu się wpychasz?
Jeden był w drabie.
Wypierdalaj, bocie.
Za piątką, obity.
A, zobacz, widzisz?
Chuja obity, 21.
Karma.
Wyszli dół.
Smoka daj na dół, smoka daj hyper na dół.
Dojeżdżają.
Ja tu smoka daję.
Jeszcze jeden góra.
Ej, rozbijam to, hyper, uważaj!
Cysterna dojechał!
Kurwa, ale rozbiłem.
Olejowy!
Jest w smoku może być.
Rozbijasz?
Ja czekam. Gdzie ja strzelam?
Ja nigdy na gorszym serwerze nie grałem. Takie kurwa lagi są. Ja smokuję SK stąd, nie?
Mhm.
Ty, co ja mam flesze?
O kurwa.
Komu mam dać to?
No ty fleszujesz.
No nie wiem, byle komu.
Daj mi te flesze.
Najlepiej to za mapę je wypierdol.
Daj mi.
<laughs>
Draba. I dół smoke. Duale pewnie.
Fleszuję raz, fleszuję drugi raz.
Dual on bot.
Albo nie, odwróć się.
Z Eski wyszli.
Draba jeden.
Kurwa.
Biało mam, kurwa.
Plecy, ładnie.
Dwóch L, SK.
O, podbił.
Już w smoku jeszcze na blisko jest jeden.
Blisko.
5-6 dałem.
Jest do lewej, Olof gdzieś może powiedzieć.
Dwóch od noga, dwóch od noga.
Daj mi najda rzucić jakoś.
Jest Olof. Leży. Jeszcze MTW, MTW.
Od noga. Mam flesza jednego, chcecie flesza?
Tej góry.
Zaraz.
Przed Elkę daj.
Leci. Na brama. Brama był.
Od noga jeden.
Też od noga.
Ja idę w smoka.
No kuca no.
Aj.
Kurwa, jeszcze w BS-ie. 55 w 3 z Digla, co to kurwa jest, ne?
Już lepiej na pronach Tomek spróbuj. Tylko spal se wzdłuż, nie?
Mi się wydaje, że elektryk jest lepiej wybiec, oni znajdują tam Pronex.
On nie kopie, on na nexta
Nie za nogę.
No to jak chcesz, no to ci flashuję, no.
chowa.
Rzucę wam flesza jeszcze.
Ale palaka wzdłuż, spalcie to 6, kurwa, no.
Ja spalę MTW. Rzucam flesza komuś do lewej.
<clears throat> Ja wyjdę, ale ja cię bejtuję trochę.
A smoka nie ma, tak?
No nie wiem.
No to chuj. To ten...
Myślałem, że ktoś drzwi zrobił.
Jeszcze BS i blisko piątka. BS i za piątką.
Poszedł flash.
Lewo, elektryk.
I wybieg, wybieg, wybieg.
Na BS-em 1 HP.
Pronax. Może być.
3 hity za K dostał.
Leży od nogę.
On Pronax jest. O.
Olof,
Jest pronek.
Zabij go, Destroy.
Olof, Olof, Olof.
Ładnie.
BS 1 HP.
Kurwa, jakie to długie jest.
Kurwa 0.
Nice.
Ładnie, super.
Dałem jeden, on drugi. Flash.
Mała, w małej jest.
Poszedł.
Shift.
Mała leży.
Jeden był od noga.
Za piątką nie widzę.
Za BS-em.
Dobra, no.
Za BS-em jest, no.
Spaliłem za BS.
AWP SK.
Fleszniesz mi za piątkę?
Zgasił się za PS. Nie mamy.
BS AWP jeszcze.
I AWP, no.
Setki zabiłem. BS jest jeden.
Nie chcę wychylić chyba nic.
Daj mu flesza, dam do środka. LK, wrócił do L. Ostatni LK był. Wracał do L.
Nice, kurwa.
O, ja PD.
Train comeback! Train comeback!
Brawo.
Mogę zaraz dać Tomek flash.
Blisko Tapczan, prawo. Na flash
Chcesz flash?
Krótka, krótka jest.
chyba czeka.
Flashuję.
Leży.
Od noga z diglem.
Krótko zabiłeś?
A.
Palę od nogę.
Dwóch było.
Smokuję znak. I idę po
Jeszcze
Dawaj, dawaj.
pakę.
Krótkie wchodzą.
jeden od noga, mógł podjechać pod kałacha.
Krótka czysta.
O kurwa, ale zawiało. Daria zawiało.
Zasmokowuję. Bramę.
Flashuję to odbite, nie
Mógł
Po
dostaniecie.
skrócić.
kałachę poszedł.
Nie, tu leży ten kałach chyba.
Daria zawiało.
Leży. Nie wziął kałacha.
Od nogę mógł skrócić? Czy nie?
No nie, bo kałach tam leży, no nie wziął go.
Chyba że 300 IQ i go zostawił.
Ja patrzę Elkę.
Jeszcze jeden wiesz.
Linia. Od noga bieżaka. Nie wziął.
Jest tu gdzieś przy mnie.
Brawo.
Hyper!
Nie dam.
Hyper macie w dupie, jak każdego z nas.
Tam widzę, ciebie to na pewno.
No, tych leszczy jebanych.
Jeszcze ci za piątkę. Nie widzę.
Jeszcze jeden od noga.
Zapalam ci od nogę, tapczan.
Może pod gniazdem mam zero.
Od nogę jeden. Lewa strona.
GG.
Łatwo, na botów.